Dzisiaj zobaczymy, jakie artykuły i akcesoria oferuje sklep Pepco dla psów. Tutaj, jak już widać, mamy różne ubranka, szczotki do czesania i takie rękawiczki do czesania. Właściwie można je użyć zarówno dla psa, jak i dla kota. Są dosyć podobne. Tutaj mamy worki, od razu też z pojemniczkami. Są też akcesoria dla kotów. Mamy smycz i obroże dla psa w różnych kolorach i wzorach. Takie legowisko. Jest ono uniwersalne, bo zarówno dla psów, kotów, jak i dla innych zwierząt. W różnych kolorach. Rozmiar jeden. Tutaj, jak widać, przeznaczony dla psa i kota taki jakby domek pufa. Koce, również w różnych kolorach. No i zabawki dla psów, takie gryzaki większe i mniejsze. Tutaj obok widać ceny niektórych z nich. Ceny są dosyć przystępne jak na takie zabawki. W sklepach z artykułami dla zwierząt są zdecydowanie droższe. Tutaj mamy takie piłeczki. Tutaj znowu kolejny gryzak, zabawka, taki szarpak, piłki, kość. Tam z tyłu też wiszą takie gumowe zabawki. Postaram się pokazać ich jak najwięcej, bo widzę, że tutaj na regałach jest ich dość sporo. No, a tutaj taka chusta dla psa. Dla psa. Piszę też, że dla kota. Tutaj taka muszka z dzwoneczkiem. Pełni ona też funkcję obroży. Tutaj taki większy gryzak dla psów. Tutaj szelki. Akurat taki w tym sklepie był kolor. Tych szelek jest też więcej, są inne kolory. Tutaj też dla kota szelki w różnych rozmiarach. Tutaj smycz automatyczna. A tam wyżej widzę też smycze i obroże różnego rodzaju. Akurat tutaj dwa kolory, taki beżowy i tam obok czarny, a za nimi różowy i niebieski. Tutaj obok widzę poniżej są też maty, zaraz pokażę podkłady dla zwierząt, dla szczeniąt. Za dwadzieścia pięć złotych trzydzieści sztuk i za osiem złotych siedem sztuk. No a z misek mamy tutaj taką miseczkę spowalniającą jedzenie dla psa. Może też być dla kota, plastikowa. Tutaj taka mniejsza, w różnych kolorach, jak widać. Na przykład taka. Tutaj pokażę cenę, żeby było wiadomo, ile kosztuje. Tutaj taka podwójna miseczka, też w różnych kolorach. Dla psów lub dla kotów, plastikowa.
Tutaj maty, podkłady, takie podmiski dla psów i kotów w różnych kolorach. Tutaj takie z kosteczkami, z miskami. Tutaj w kratkę. Różowe, zielone. Akurat tutaj był większy wybór. No a tutaj są maty chłodzące dla psów czy dla kotów oraz przysmaki. Tam niżej widać było dla kotów, tutaj akurat mamy dla psów takie przysmaki. No i w tym sklepie Pepco tutaj widzę akurat ostatnią sztukę, ale to jest taki jakby namiot dla psa, kota. Tutaj z matą. No a tutaj przy kasie właśnie widzę, że są też jeszcze pozostałe zabawki wydające dźwięki z materiału. Takie właśnie gumowe, gryzaki, szarpaki, takie jak tutaj widać. Tutaj taki w kształcie pilota. Ja mówię, że te artykuły są dla psa lub kota, ale nadają się one też dla innych zwierząt, niektóre z nich. Udało mi się też znaleźć matę węchową. Taka mata może być użyta nie tylko dla psa, jest akurat zapakowana, więc nie za bardzo mogę ją rozłożyć, żeby obejrzeć. Są jeszcze takie właśnie zabawki dla zwierzaków. Widzę, że tu obok jest ta mata rozłożona, więc za chwilkę ją pokażę. Taka druga sztuka otwarta już. Tak wygląda ta mata właśnie. Taki jakby słonecznik czy coś w tym rodzaju. A tutaj mamy takie większe legowisko zapakowane. Tutaj też jest legowisko, troszkę takie mniejsze. A tutaj transporter dla zwierząt, dla mniejszych psów czy kotów. Zapinany na zamek z takim uchwytem. On tutaj jest złożony, więc wydaje się wąski, ale jest dość duży i szeroki. Poza tym są jeszcze takie obroże i smycze. To jest chyba taki jakby szalik z czapką dla psa. Pokrowce do samochodu, tutaj akurat były w jednym kolorze. Pojemniki na karmę. Tutaj widać takie ceramiczne. Obok też są ceramiczne miseczki dla zwierząt. Tutaj mamy jedną z nich, obok podobne, tylko z motywem zwierzątka, tutaj taka. No i obok jeszcze jedna.
A tutaj jest taki jakby domek dla psa lub kota. On jest cały złożony, ale widać, że to jest taka forma jakby domku, legowiska, troszkę pluszowa, dla psa lub innego zwierzaka. Takie w Pepco można znaleźć artykuły i akcesoria dla psów. Dziękuję za obejrzenie filmu.